Tradycją już jest, że podczas obchodów Narodowego Święta Niepodległości jego ostatnim punktem jest wyświetlanie filmu Się zerka kino w Helu. W tym roku ważny film, wielokrotnie nagradzany i tłumnie ludzie przybyli. Musieliśmy aż dwie projekcje zaproponować mieszkańcom i turystom. Film Johnny opowiadający o księdzu Janie Kaczkowskim i o Patryku Galewskim, który jest mieszkańcem Helu. Film zdecydowanie warto obejrzeć. Mówi przede wszystkim o miłości i o tym, że warto zaufać i w każdym człowieku warto zobaczyć coś dobrego.
Odbyła się projekcja dla mnie bardzo ważnego filmu, pięknego projektu, filmu Johnny, który też częściowo w takim małym, lecz znaczącym ujęciu opowiada moją prywatną historię życia, ale również przede wszystkim historię księdza Jana Kaczkowskiego.
Zamiast pierdla coś jakby urlop.
Ty, młody człowieku, chodź ze mną natychmiast. No wejdź, czego się boisz. Chwyć za biodra delikatnie. Skup się, to wtedy szybko się nauczysz. No. Trzymaj. Delikatnie.
Ja tylko chciałem przede wszystkim na samym początku, bo później może nie być okazji, serdecznie Państwu wszystkim podziękować. No nie ukrywam, że ja czuję się, no trochę się boję. Mimo tego, że jest to kolejne moje takie publiczne wystąpienie, to jednak film, który za chwilę Państwo zobaczą, jest przeogromną częścią mojego życia i bardzo głęboko dotyka części takich moich bardzo intymnych, ukrytych gdzieś wewnątrz mnie. Jest tak naprawdę w tych najcięższych momentach swojego życia, kiedy nie jesteśmy w stanie nawet znaleźć takiej pozytywnej myśli, która pozwala nam poczuć to, że jest ten lepszy wymiar, że jest szansa kochania życia, czucia tego świata w sposób bardzo piękny i autentyczny. Bo czasami ta beznadziejność, w której trwamy, ja mówię tutaj o swoim doświadczeniu, nie pozwala nam zerknąć trochę w przyszłość i powiedzieć sobie, kurde, no ja mogę zdać maturę, ja mogę być szefem kuchni, ja mogę być mężem cudownej kobiety, ja mogę być tatą. Projekcja filmu pozwoliła mi na to, żeby kilka słów powiedzieć o pięknym projekcie, który tworzę wraz z Fundacją Księdza Jana Kaczkowskiego, czyli projekt PaKa. Będę wraz z fundacją jeździł i odwiedzał młodzież w ośrodkach szkolno-wychowawczych, Uważam, że projekt ma przeogromną wartość, bo chcemy iść tam, gdzie często ludzie no nie chcą zaglądać, myślą, że nie ma sensu, że nie warto. Tak? Ja uważam, że takich Patryków Galewskich jest bardzo duża ilość i razem z Janem chcemy z tą młodzieżą po prostu pobyć.
Na pamiątkę tego spotkania. Neptun Helski.
Wow!
On symbolizuje siłę, męstwo, odwagę, a w to w panu jest. Także bardzo proszę.
Bardzo dziękuję.
Pani Żaneto, dla pani kwiatki.
Film mogliśmy obejrzeć w pięknym miejscu, w sali seminaryjnej Stacji Morskiej, a to dzięki współpracy burmistrza Helu z Uniwersytetem Gdańskim.
360 godzin prac społecznych. Gratuluję, carpe diem. A co pan umie robić oprócz łamania prawa?
Ten, no. Na budowie robiłem. Trochę co jeszcze robiłem?
Dobrze, rozumiem. A co pan lubi robić?
Lubię. No tak ogólnie to co wszyscy, to tam popić, poruchać radia, posłuchać. Nie no, zupek się mogę zrobić z niczego, coś pomajsterkować.
Dobrze, jutro pan się zgłosi do pani Ani do biura.